Witajcie. Jesteśmy w aplikacji Trader gra. Zakupił już dzisiaj pozycję jedną, która została zamknięta. Jak widzimy tutaj 1 luty 1,73. To są drobne kwoty tutaj. Jest to mały kapitał. Gdyby był większy, byłoby to, no gdyby było 10 razy więcej, jest tutaj na koncie 150 dolarów. Gdyby to było 1,5 tysiąca, mielibyśmy tutaj 17 dolarów, a nie 1,7. Także cztery pozycje były zakupione. Pierwsza pozycja gdzieś tam przy 140 powiedzmy 5. Troszkę spadło do dołu, więc kolejne pozycje były zakupione niżej, niżej, niżej. Doszło oczywiście tutaj do odbicia i już na tym odbiciu tymi dolnymi pozycjami jesteśmy dużo już na plusie, więc teoretycznie można by było kończyć już dzień pracy. Tym bardziej, że trader grając na swoich stawkach przy tych tutaj pozycjach otwartych, to u niego zakładam, że tu jest nie 1,57, a 157, czyli dużo, dużo więcej, plus oczywiście prowizje 30% z każdego kopiującego, a jest nas już około 6 tysięcy. To są ogromne pieniądze dla niego, więc spodziewam się, że za chwilkę to zakończy, aczkolwiek mamy taką świecę, która mogłaby tu wskazywać na dalsze wzrosty do góry, więc być może to jeszcze przytrzyma. <laughs> No, więc ogólnie rzecz biorąc, jeżeli on dokupi jakąś pozycję, to oczywiście wskoczy nam tutaj kolejna pozycja, będziemy ją tutaj widzieć na niebiesko. Na dole w menu mamy pozycję, ona się pojawi tutaj. My niczego tutaj nie kupujemy ręcznie, to po prostu kopiowane są ruchy z tradera, co on kupi, to zostanie i u nas zakupione. I na dole oczywiście historia z wczorajszego dnia, tutaj widzimy z poprzednich, jak to się działo. No i dzisiaj pozamykają się te, które są pootwierane i zobaczymy, jaki będzie procent dzisiaj. Na razie jest, jak widzimy w lewym górnym rogu, 1,63% na plusie, dolar 73, ale dojdą oczywiście jeszcze te kolejne pozycje, więc będzie to fajnie wyglądać. Tak to wygląda, także życzę udanych rejestracji. Jeżeli potrzebujemy jakiejkolwiek pomocy, gdyby coś było niejasne w instrukcji, odzywajcie się na czacie, na stronie bądź w Telegramie. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Screena umieszczę, jak to poszło dzisiaj, jak trader pewnie niebawem skończy.